Witam! Gramy aktualnie na tego znanego youtubera KMT. Nie wiem, jakim cudem go trafiłem, ale gra Ornem na topie. Dziwne rzeczy się tu dzieją. Invade na początku. Jak zwykle Orianka. Przywitał się elegancko na czacie koleżka. On jeszcze nie wie, że będzie abuzowany na lewuslol 2. No mam Vayne na topie. Generalnie Vayne na topie giga gówno, ale zawsze Vayne na topie robi 0,10, bo jakiś zjedą gra. Ale tutaj się może trafi sensownie, uważając na to, że Ornowskiego gra, no to raczej bez szans kolega. On jakoś dużo LP ma, nawet 200 LP już ma. Ja tutaj tryhard arc odpalony, gramy na off-streamie, rybka kiwi, powrót. Powinienem chyba z E zacząć, tak się to gra w tym matchupie. No tak, to jesteś jebany, można by rzec.
All is impatient.
A tak to masz rzucić S, przyjąć Q na twarz. Jakoś to idzie. No tak, to jego champion jest na początku trochę lepszy. Ale okej, to git trade. Szkoda, że creepa tam nie trafiłem. Lub jakieś kolejne. Tu wysoko. Wysoko gramy. To jest w ogóle tak zwany klasyczny matchup midlane'a. Najbardziej klasyczny matchup chyba, jaki jest. Ups. Jeden taki właśnie zawsze skill checkowany. Dobra, pytanie, gdzie jest ten typ? On zaczął na blue buffie, znaczy zrobił full top side. Pytanie, czy full top side w zabicie naszej Vayne, czy w nas, czy nie? Jak teraz jest na kurczakach? Kurde, znowu nie trafiłem. No on jest gdzieś w bot side, bot side jungle. Powinno być tam warnięte przeze mnie. Ale gramy, gramy wysoko. No fear. No też ten champion nie ma jakichś takich giga mocnych ganków, tylko że tu no trzeba flashować. Też flashnie. Ale chyba jestem fine. A, jestem fine. But at what cost? On bez flasha. Mogę flashować jego stuna po prostu. Niech nasz kolega stajmuje. Ja sobie tepnę na mida i jest okidoki. Oprócz tego, że jestem trochę do tyłu w creepach, bo nie potrafię last hitować, ale też chuja, nie? Nie powinienem tutaj w ogóle palić flasha, bo to jest giga obvious, że on tam gra. Trochę zmisplayowałem wave'em. On jest w topie teraz. Trochę expa jesteśmy do tyłu, ale trzeba jakoś przeboleć. Może mogę pelerynkę po prostu kupić na MR-a. W tym matchupie trzeba rushować. Jak to się mówi? Obuwie Merkurego. Must have. Oho. Vayne na topie pierwsza wywrotka. Classic. I classic, kurwa, że nie trafiam kanona.
I have something.
Kryciarz z niego. O. Dobra, bez flasha ten ziomek. Fajnie, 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 fajnie się gra. Za to kocham właśnie grać w LoLa, że tu mi wyskoczy enemy jungler, tutaj enemy support i jeszcze na dodatek enemy top laner zaraz będzie skakał. Prawdopodobnie i nie możesz sobie na spokojnie zdominować ziomeczka. Ale dobrze, Rakan dobrze znalazł. Nie gra źle tą Syndrą. Jakoś zajebiście też, nie? Dobra, on tu recallnął, okej. Teraz spróbujemy to przepuszować szybko. Classic, nie da się last hitować. Top coś grają. Kolega youtuber. Umiera? Możliwe. On raczej w bot side będzie teraz na tej Briar. Kostek ma szóstkę, ja jeszcze nie, i on ma całą książkę. No w itemach jestem teraz jebany. To jest jakby ciężki moment tego. Zwłaszcza, że to jest taki matchup, w którym no dużo zależy od tego, kto dostanie jakiegoś leada na początku. Zwłaszcza teraz jeszcze, teraz po siódmym levelu jego champion jest przepotężny. Aż dziwne, że nie podszedł skontestować. Może się obawia, że ktoś stoi. Tu jest ziomek. Dobra, mogę teraz szybko sobie przez to pusznąć. Tego wave'ika. Oj. Klasik gatunku tak zwany. Average gameplay na midzie, grania w trzech. No, nie bywa łatwo. Też nie chciałem aż recallować, bo jak tu chwilę bym poczekał teoretycznie. Mogli coś zagrać. No strasznie wybuchowo wygląda. Dobra. Erkuję to, żeby wave'a zabrać i tyle. Szkoda, że kanona nie wziąłem. Ale przynajmniej teraz mogę kupić sobie merce. Jezu, jak ten Passat mi jeszcze przerwie recalla. No to jest akurat giga tragedia. Jeszcze ten sobie to sfrizuje. Nie wiem. Jakby overall dobrze wychodzi i spoko, ale ja jestem trochę męczennikiem w tej grze. Czuję się jak Jezus Chrystus, można by rzec. Umieram za wszystkie grzechy. Trzymam jednego na sobie, drugiego, trzeciego, a jakoś sobie tam radzą. No ale spoko, ja trochę przeboleję. Nie jestem jakoś behind, bo to jest no, z 8 creepów stabilnie. Za to mój AD carry jest minus 20, więc poggers. Ale Las jest plus.
An ally has been slain.
Las jest mega do przodu. Z Mercami o wiele prościej się gra. Nawet <laughs> to są jakieś jaja, nie? To są jakieś jaja, naprawdę. Jestem takim męczennikiem w tej grze. Dlatego te merce tutaj mega oddają. Tak, to aż tak nie boli stun Syndry. Fajnie z tym Rakanem. Przyjechałeś. Jezu, ale tyle creepów misuje. To jest niepojęte.
No tak. No on już ma kulkę ulepszoną, więc zaczyna się granie w tak zwanego dodgeballa. O! Kolega bez flasha. A, Rakan ma czwarty level. Ciekawe. Zjawisko. O, nie było tego widać. Czy ja musiałem to flashować? Nie wiem. On jest bez flasha, więc mogę go wyłapać tu. Pytanie, czy jakiś follow-up leci. Oj, oj. Uciekamy, kolego. Big smile. Nie wygląda to najlepiej. Jezu, jeszcze to tu. Oj, tak, tak. No, nie wiem, kiedy ostatni raz byłem takim męczennikiem w tej grze, ale jak na razie nie bawię się najlepiej. Też ziomek nie ma flasha, teraz trzeba na pewno na tym skorzystać. Why are they running? Okej, on ma w chuj przewagi w itemach. Ma w chuj przewagi w itemach, dlatego ciężko, że mu cokolwiek zrobił. Ja nie wiem, z czego on to ma. Aż tyle. Ma 4 asysty. Ale z tego aż tyle? Może z First Strike'a jakoś dużo golda naruchał. Nie, to jest naprawdę szacun. Dobra, zerkuję go, tak tylko do sportu. Tym samym też wave'a dopuszowuję. No to sobie pewnie przyfrizuję. No ja tu cofam i kupuję książkę. No nie frizie tego. We mnie erkuje? Nie, nie we mnie, raczej w bocie 100%. Dobra, nice, zabili go. Jako tako tam to wygląda. No spoko, gramy na odbitkę. Ta Vayne na topie nie najlepiej idzie. No. A może jednak? Okej. O, nice. Nice, nice, nice. Fajne, fajny. Fajny gameplay, naprawdę. Mega się gra. Oj, bot się wyjebał, to trochę szkoda. Mega da się cokolwiek zrobić. Nie wiem, nawet. O. No i fajnie. Fajnie se flashnął. Vayne coś tu knuje.
O! Nice, that's huge. To, że go tu zabiłem, dużo daje, dużo zmienia. Oni się trochę zagubili tu. Vayne też nieźle poddymiła. Jakiś sportowy bolid. Boots of Swiftness, Storm Razor, i Fleet Footwork. To jest szybko biegacz. Oj tak, oczywiście, enemy support jak zwykle musi przyfrizować wave'a dla midlanera przeciwnego. No klasyk gatunku, tak zwany klasyk. Wojtkowi to zawsze wiatr pod oczy, piach do butów i chuj do dupy. Jak to powiadają. Dobra, ale nie jest źle, nie? Po tym killu można by rzec, że jest lekka odbitka. Oni się mnie wyjebią. Creepach prawie odbiliśmy, minus 7 tylko. Jeszcze chwilę i będzie Luden. Dobra, to muszę wyflashować już. Sadger. Nie wiem, Bard jest takim gównianym czempionem, jak jeżeli na przykład grasz na bocie, to kurwa nienawidzisz grać z Bardem. A jak grasz na Barda, to masz takie wow, ale free gaming. A potem przychodzi co do czego? Jak grasz tam idzie, to się kurwa nie da grać na Barda. Bo 24 na 7 jest na mnie. Okej, ten coś tu świruje. No nie wiem, na pewno. Ty, jak strzeliło z czerwonego. Kamyczka. To jakby trochę bliżej podszedł? Nie, no to grajmy Drake'a, jak już jesteśmy w pięciu, to musimy go wziąć. Okej. Nice. Dziwię, że nie dostałem asysty. Speedowałem tego Rakana. On rzucił tarczę. Powinien tak pójść, jeden za drugim. Dobra, idę w topa teraz. Ale już dawno powinienem tam być, ale ta Vayne nie chciała mi dać i takie cringe to trochę było i trochę straciliśmy wave'ów na tym, ale dobra, nie jest źle. Ma jedenastkę, ja też będę miał jedenastkę. Mamy równe itemy. Uważajcie tu. Nie wygląda, jakbym musiał tam. Dobra, może muszę? Okej. Lecę, ej, to nawet nie jest złe. Oj, jak ten ich tu wrzucił. Siup, jeszcze teraz tego. Pan youtuber na slowie. Okej, dobra. We're back. A Ezreal w tym czasie bierze w chuj z bota. To jest jakby mega ważne.
Dobra, to już nie będę świrował, bo zaraz przybiegnie ktoś. Briar R-kę rzuci czy coś. Więc wezmę, podniosę blue buffa i idę recall kliknąć. No i 300 golda shutdown za mnie. No jednak nie podniosę, bo tego już nie ma. Inne warda. O, Krzychu chyba umiera. Szkoda Krzycha. W tej grze mogę iść w Shadow Flame'a, a przyda się, będę bardziej tanki, żeby mnie zabić. Ale chłopaki mają lekki burścik. On gra Kosmika w ogóle na drugi. To nie jest gra pod Kosmik na Syndrze. Jesteśmy zbyt squishy i nie masz jakby kogo kajtować. Ten Jhin mocne ma itemy. No, trzeba uważać na jakiegoś barda. Klasycznie. Ale coś tak czuję, nie? Czuję bardzisko od dołu. Ten to aż się prosi, żebyś go zajebała tą talią PRC. Dobra. Call it a day. Generalnie to tragiczne zagranie. Dobra, flash tam od razu. King this shit. Jezu, kolejny debil. Okej, spryciarz. Czy to przeżywa tu? Chyba tak. Ale no, ciężko. Ciężko się gra, jak Bard cię na co drugim wave'ie dojeżdża. Recall, tylko żeby Nashora nie zrobili. Niebieski ktoś, coś? Ja bym teraz mógł bota grać, bo ja w tą Syndrę jako tako dam rada. Ta Vayne to tak średnio bym powiedział. No ale dobra, może nie spróbuję. Ma, nie ma flesza, nie ma flesza. Bo sobie musiałby go nieźle rozegrać momentem. O. No tak. To jest właśnie Vayne na topie w twoim teamie. Kurwa, on wszystko wie.
I hear soft things.
No dobra, nie żyje, jeszcze sflashował. A that's huge. Flash tu dużo zmienia. Ciężko, ciężko bywa. 300 golda. No teoretycznie ten wave sell do rana i mam. Nice try. O. No tak. No. Ale chyba to wygrywają? Vayne? Nice. Okej. Dobrze. No tutaj kolega trochę nóżki niestabilne.
Kurwa, on many nie ma tej Syndrze. Czy Syndrze? Talii. Dobra, siadło. Nice, WP. Ale to jest kurwa taka tragikomedia. Mam w sumie trzeciego Drake'a tu. Więc w sumie Tyrant. Dobra, poczekam 20 golda i biegnę w topa. Że mogę gdzieś jakiegoś warda spingować. Trzeci Drake. To jest actually huge, żebyśmy mieli soula, chociaż ten soul jest taki. No bez polotu trochę jest ten soul. Szybko wave'ik tutaj. O, Bard do mnie idzie. Kurwa, klasycznie. Piesek, perma na mnie. Szybko sobie to weźmiemy. Kurde, blubów jest do wzięcia. To trochę daleko. No w sumie jak tu przez mida przejdę, to rozgarnę to. Cube, W co cooldown, żeby szybciej biegać. Okej, najsik. O, niezłe itemy przewagi ma, jak cały Rabadon prawie. No i wracam na górę. On raczej się cofnie stamtąd. No tu coś. Pocieszające, nie trafienie tego. Okej, czy on tam żyje? Proszę, żeby nie mieli Syndry na plecach. A, Syndra zabija na bocie, mam ziomka. My nikogo tu nie zabijamy. Bo co oni grają? Strasznie mi się nie podoba. No weekend. Nie mamy wave'ów, niczego. Co wy chcecie robić? Nie mamy wave'ów, oni już praktycznie są, bo. O! Dobra, bez flasha. No. Umarłem od losowej erki Jhina. Nice. Ale wiemy tyle, że Jhin nie ma flasha. Tyle dobrego przynajmniej. Dobra, what do I buy next? Rabadon. Rabadon jest potrzebny. Mogę grać bota, bo mam TPK. Dobra, Nashora robimy. Biegnę tam już w takim razie. Oni chyba nie wiedzą, ty, nie wiedzą. Nie spodziewałem się tego. Nice. Sprytne. Sprytne wykorzystanie, ja się jeszcze cofnę. Kupię sobie pałkę dodatkową. Bo i tak teraz jest okno, w którym nie mam co robić innego. To mogę recallnąć. No i teoretycznie mogę stać w bocie, ale lepiej w sumie, żebym po prostu Syndrę meczował i odpuszowywał ją, a Vayne Ornowskiego dojeżdżała. No Syndra ją po prostu z erki zabija. A Orna to na 10 rotacji spelli może zabije. Tego to też wygląda tak, że ja nie mogę nic spierdolić. On w sumie musi podejść się wyjebać samemu. O. O, żyje. Ale co to za życie? Merce mnie uratowały. Erka taka trochę paniczna. O kurwa, jakbym jeszcze tym dostał?
Nie, nie, głupi face check z mojej strony trochę. Nie powiem, że nie. Tepnę w mida, tak w tempo. Bo nam cały czas tego jeszcze nie ma, nie? Jak to mogę wziąć to? Nie ma Syndry. To szczerze przy Rentierze to jest grywalne dla nas tu. To Syndra gdzieś tepuje. Dobra, back. Czemu Vayne nagle znalazła się w środku pitu? Dosyć nietypowe zagranie. No bałem się teraz przejść. Dawaj, podejdź tą Synderką. O! Niestety, brak jakiegokolwiek follow-upu. Szkoda, bo mogło tam być nieźle. O, nie zdążyłem W kliknąć. No to chyba dyntka. Ajajajajaj. No jest lekka różnica, jeżeli chodzi o dolną aleję. Nie będę ukrywał. A na tej Syndrze może się strzelać jak chce. Nie mamy żadnego frontline, nie mamy niczego. Jeszcze dostał wszystko na tacy podane. Czy Vayne obroni? 20 sekund jest. Nie kończą. Jest nadzieja. No powiem, że ich team chyba nas outscaluje, nie? Bo mają frontline, mamy Vayne na topie, więc albo odjebiemy jakąś kaszankę, tak zwane Kongo, i wygramy jakimś splitem, sidelane'em, albo ktoś od nich totalnie zintuje. Bo nie wiem, że Syndra da się wyłapać na moją R. To w sumie nie jest takie proste, tak samo jak ten Jhin. Bo oni mogą stać po prostu trzy ekrany dalej za Ornem. Lethality Jhin. Nie wiem, może maska to powinna być grana? Ja potrzebuję tego Rabadona tak fast fast. Teraz mogę iść w bota, ale ja w bocie nic w niej nie zrobię. Typ ma Banshee Veil, nie?
An ally has been
No nic, tylko życzyć good luck. Jeśli ma milion MR-a, to dam Rabadona w bazie. To i tak chyba trzeba oddać. On tak beztrosko może sobie chodzić. Pytanie, co teraz? Oni mogą grać Nashora. Nashor. To on ma minion Dematerializer? A, no tak, no. Zostaliśmy late game Syndra Angle zrobioni. I to by chyba tyle z tego było. No może gościu Pentakilla nawet zrobi. Na flance. GG. No cóż, szkoda! Super gierka, fajnie się grało na czterech na midzie, z Vayne na topie, ale jest jak jest.